Pokażę Ci trzykamerowy setup na podcast, który rozstawiliśmy na konferencji. Przede wszystkim mamy dwie lampy LEDowe, które są przepuszczone przez dosyć spore softboxy, na których założone są gridy. Gramy w stałej temperaturze pięć tysięcy pięćset K, no i one doświetlają nam tutaj bohaterów, którzy siedzą. Tło też jest dosyć ciekawie skonstruowane, dosyć prosto. Mamy duży panel LEDowy, który daje nam takie różowe światełko. Po drugiej stronie jest rzucona żółta lampa, dosyć nisko, bo mamy tu trzy tysiące dwieście kelwinów, żeby było fajne żółte światło. No i od dołu mamy trzy tuby LEDowe, które rozświetlają w kolory firmy właśnie te podcasty. Trzykamerowy podcast oparty o system Lumixa, dokładnie dwie S pięć Mark dwa X i nowa S jeden dwa. Wszystko to wpięte jest w Rodecastera wideo, który zbiera sygnał z trzech kamer, a on sam ma odpaloną opcję automatu z ustawionym priorytetem na kamerę gościa, czyli jeżeli gość mówi, to na niego kamera przełącza się najczęściej. No i oczywiście przebija się też na szeroki. No i mamy tutaj podgląd, gdzie na trzy kamerki, żebyśmy widzieli, ile mamy jeszcze miejsca na karcie, czy mamy zapis, idą nam X L R-y, czy są zapisywane, a to wszystko zapisuje się bezpośrednio na dysk S S D. Mniej więcej tak to działa, jak jest wychwytywany sygnał tutaj, no jest rozmówca, to jest, a tak to się przełącza na drugi mikrofon i być może też trafimy, że przełączy się nam na szeroki. W Rode jest fajne to, że możemy też ustawić, jak często się to ma dziać i możemy określać poszczególne priorytety.